Ale super, będziemy spać w namiocie.
Będziemy, jak twój ojciec go rozłoży. Jak na razie to tatuś rozkłada ręce. Mirosława, może przeczytałbyś instrukcję?
Ja nigdy nie czytałem i nie będę czytał żadnej instrukcji.
No i potem są tego konsekwencje.
Jakie konsekwencje?
Trójka dzieci.
Urodziłaś nas, bo ojciec nie przeczytał jakiejś instrukcji?
Ja nawet nie wiedziałem, że jakaś instrukcja była.
Mireczku!
Nie mireczkuj mi tu teraz, Jola, kiedy rozkładam namiot. Ten namiot się tu nie zmieści. A to przez mamusię, bo jej się tropik zamarzył.
Miałam na myśli wakacje za granicą, a nie dodatkowe części do namiotu.
No to trzeba było mówić.
A co, pojechalibyśmy wtedy w ciepłe kraje?
Nie, ale po prostu nie kupywałbym tego badziewia.
Mamusia, a ty spałaś kiedyś w namiocie?
Spałam.
Nie spałaś.
No jak nie spałam, a w nasze pierwsze wspólne wakacje?
No więc mówię, że nie spałaś, bo się bałaś.